Dzień dobry, witam. Tak w zasadzie oczywiste jest, że wszyscy chcemy być szczęśliwi. To jest chyba nie ma co tutaj jakby dyskutować nad tym. I już sobie kiedyś ustaliłem, że dla mnie szczęście jest synonimem spokoju ducha, harmonii, równowagi, takiego bycia tu i teraz. Jakkolwiek to chcemy nazwać, to chodzi właśnie o ten taki błogi stan, kiedy w danym momencie niczego nam nie brakuje. Jesteśmy ukontentowani z tym, co jest, w takiej symbiozie z otaczającą nas rzeczywistością. Po prostu czujemy się jakby jednym z tym, co wokół nas. Nie myślimy o tym, że trzeba coś zrobić, albo nie wiem, że chciałbym mieć coś, czego nie mam i tak dalej. Po prostu niczego nie brakuje, jesteśmy tu i teraz i jest fajnie. I myślę, że wszyscy chcielibyśmy jak najczęściej przeżywać takie stany. To chyba jest oczywiste, wydaje mi się. I do czego zmierzam? Wczoraj, w zasadzie dzisiaj już, bo w nocy jakoś tak nie mogłem spać. Rozkminiałem różne rzeczy gdzieś tam z przeszłości, sobie wspominałem różne jakieś tam momenty ze swojego życia pod kątem tego, kiedy się czułem szczęśliwy, a kiedy nie. I tak sobie różne stany, różne okresy, różne momenty jakby tak analizowałem i sobie tak się zastanawiałem na przykład, czy jak byłem naćpany, czy jak byłem pijany, czy jak byłem objedzony, czy na przykład nafukany guaraną, czy jak uprawiałem hazard, o tak to nazwijmy, czyli gdzieś tam stawiałem stawki, jak to się mówi. I prawda jest taka, że były we wszystkich tych, powiedzmy, dziedzinach, sytuacjach takie momenty, kiedy się czułem szczęśliwy i takie, kiedy nie, bo przypominam sobie jakieś tam imprezy na przykład, gdzie pod wpływem, znaczy pomimo czy pod wpływem, inaczej, po zażyciu pewnych używek czułem się przeszczęśliwy, było fajnie, jakby nie miałem właśnie jakiegoś natłoku myśli, ale czułem się właśnie, znaczy przypominam sobie też takie momenty, kiedy gdzieś rano jakiś zjazd poalkoholowy czy ponarkotykowy, też jakby tutaj chociaż jakby wielkiego, no, do narkomana na szczęście mi daleko, natomiast gdzieś tam coś było i jakby też nie mam powodu, żeby to ukrywać. I były takie zjazdy nad ranem, że po prostu miałem jakieś takie paniczne strachy przed nie wiadomo czym tak naprawdę. Do dziś dnia nie wiem, czego ja się bałem, można by powiedzieć. Natomiast no, było to bardzo niesympatyczne uczucie, tak bym powiedział, nie? Takie, no, jakieś takie depresyjne, bezsilne, ale też lękowe mocno stany. I też jakby, tak jak mówię, w każdej innej dziedzinie, jak sobie wezmę nawet właśnie nawet zakłady, to wiadomo, że przeważnie było tak, że jak się wygrywa, to jest super, jak się przegrywa, to jest na przeciwnym biegunie, jest bardzo niefajnie. Natomiast zdarzały się również takie wyjątkowe sytuacje, kiedy wygrywam duży zakład i wcale nie jest fajnie, jest źle, jest cierpienie jakby w mojej głowie. I również były takie momenty, kiedy przegrałem jakiś gruby zakład i w jakimś sensie poczułem się wyzwolony i jakby przeanalizowałem sobie takie powiedzmy, wyjątkowe sytuacje. I było to na przykład coś takiego, że byłem w trakcie odgrywania się, powiedzmy, nie? Odgrywanie się kojarzy mi się przede wszystkim z natłokiem myśli, czyli że nie jestem w stanie przestać myśleć, czy ja jestem w stanie jakby kontrolować to, co robię, czy jednak muszę się poddać tym kompulsywnym myślom, kompulsywnym chęciom, żeby się odegrać. I nawet jak na przykład w trakcie takiego cugu hazardowego udało się jakiś tam większy zakład wygrać nawet, to ja i tak nie czułem spokoju ducha, nie czułem się szczęśliwy. Powiedziałem, że kurde i teraz znowu jeszcze trzeba wyżej się odegrać, że tak powiem, bo dalej jestem pod kreską, jak to się mówi, dalej jestem w niższym stanie niż na przykład byłem 5 dni temu, powiedzmy, nie? I cały czas jest takie, kurde, może już powinienem przestać grać, a może nie, a może coś tam, a może nie i coś tam, coś tam, coś tam, nie? I były to bardzo niesympatyczne odczucia, tak jak sobie to pozwoliłem nazwać. Natomiast były też takie momenty, kiedy po przegranym zakładzie poczułem tak zwane poczucie dna. Przy czym zaznaczam, że ten poziom dna jest dla każdego człowieka i w każdej sytuacji też może być całkiem czymś innym. To jest, uważam, zawsze warte zaznaczenia. I w takim momencie, kiedy czułem, że kurde, przegrałem na tyle, że już nie mam siły się odgrywać dalej, w jakimś sensie było poczucie ulgi, że koniec natłoku myśli, że koniec jakby zastanawiania się jakby w swojej głowie tej walki różnych głosów, czy ja jestem w stanie się nie odgrywać, czy ja jednak spróbuję jakby gdzieś ogarnąć, czy jednak pójdę za kompulsem i to zrobię. Przeważnie jak w ogromnej większości przypadków tak to się kończyło niestety. I te właśnie przeżycia, powiedzmy, z zakładu starałem się jakby tak przenieść na inne dziedziny życia i doszedłem do takich wniosków, że w zasadzie jesteśmy szczęśliwi wtedy, kiedy nie mamy problemów, nie mamy dylematów do rozwiązania, czy powinienem zrobić to, czy powinienem zrobić tamto. Nie ma takiego właśnie mniejszego lub większego natłoku myśli, nie? Czyli kiedy mamy taką klarowność tego, co chcemy robić i po prostu w naturalny sposób to robimy. I teraz chciałbym zaznaczyć, jakby rozwinąć w jakimś sensie myśl, że co to znaczy nie mieć problemu, bo uważam, że muszę to rozwinąć, bo w zasadzie jedne z najgorszych momentów w moim życiu przeżywałem jako gość, który mogłoby się wydawać, że nie ma praktycznie problemów, że jest powiedzmy jakiś tam bardzo wysoki status finansowy, jest w zasadzie, jak to kiedyś gdzieś w jakiejś rozmowie padło, na horyzoncie dziewczyna, gdzie klasy typu, że wstydziłbym się normalnie powiedzieć dzień dobry. Chociaż w sumie co ja bym miał zrobić z kimś, komu się wstydzę powiedzieć dzień dobry, no ale to ten coś tam, nie? I gdzieś mieszkanie na osiedlu dla lepszych ludzi, gdzie też, jak to sobie kiedyś nazwałem, w tym parkingu moje Porsche wyróżniało się tak jak Matiz na Mastalerza.
I jakby wydawałoby się, że to jest takie, nie wiem, idealne życie, że gdzieś praca z typu też tych wymarzonych, powiedzmy, że łatwa i dobrze płatna i nie trzeba się starać, nie ma żadnego stresu i tak dalej. A nawet jak mi się znudzi, to też mogę po prostu sobie przestać pracować i też jest spoko.
Z tych takich bardziej wymarzonych żyć w sensie.
Natomiast i wydawałoby się, że nie ma problemu, natomiast no jeden z takich z bardziej pamiętnych momentów w tym okresie, że tak powiem, to jest jak w zasadzie no, z płaczem na twarzy, tak to się mówi, załzawiony jakby z takiego właśnie jakiejś, nie wiem, poczucia izolacji od społeczeństwa, jakkolwiek to nazwać. Jadę do psychiatry i tak mijam jakby właśnie z taką zazdrością widzę dwóch takich dżentelmenów pod sklepem, którzy sobie piją tam winko czy piwko i są zadowoleni, się śmieją, się cieszą i tak dalej i im zazdroszczę, nie? I więc tutaj chciałbym zaznaczyć, czy ja w tamtym życiu nie miałem problemu? No wręcz przeciwnie, miałem duży problem i jak ja sobie to nazywałem, moim problemem był brak problemów, powiedzmy. Wiadomo, że to jest takie troszeczkę masło maślane, ale chodzi mi o to, że byłem troszeczkę uzależniony od rozwiązywania problemów, powiedzmy, nie? Czyli musiałem jakby brak problemów sprawiał, że ja wiedziałem, że muszę coś robić, miałem wewnętrzną presję, która sprawia, że ja muszę iść w jakimś kierunku, ale nie do końca wiem w jakim i przez to jest ten natłok myśli, bo a może powinienem zrobić to, a może powinienem zrobić tamto, a może powinienem nic nie robić i się zabić na przykład, nie? I też będzie spokój. I ten natłok myśli i brak właśnie tej klarowności, że mam coś robić, że wiem, co mam robić i to po prostu zacząć robić, sprawiał, że to był naprawdę jeden z najgorszych okresów w moim skromnym życiu, nie? I tak się zastanawiam, że na jakąkolwiek dziedzinę nie przeniesiemy, powiedzmy, tej tezy, tych wniosków, to w zasadzie wszystkie szczęśliwe momenty, jakie sobie jestem w stanie przypomnieć, to są takie, gdzie ja właśnie nie myślałem o tym, co ja powinienem robić, no nie myślałem o tym, co powinienem robić, tylko byłem w pełni skupiony na robieniu tego czegoś, nie? Jak sobie jakby dałem ten schemat, tą taką definicję właśnie, że szczęśliwy jestem wtedy, kiedy nie zastanawiam się nad tym, co robię, tylko po prostu z pełną klarownością to robię i z pełną uważnością, z pełną koncentracją, w pełnym skupieniu. To wszystko, jak sobie właśnie przypomniałem jakieś takie imprezy, gdzie byłem, mówię, nafukany, czy piany, czy cokolwiek, to po prostu byłem, nie wiem, no, w pełni byłem skupiony, no bo w pełni byłem skupiony na tym, że nie wiem, siedzę sobie jakby z ludźmi, czy bez ludzi, cokolwiek i sobie na przykład słucham muzyki, jakby jestem w pełni skupionym na danej chwili, po prostu.
Jak było na przykład, że jakby odegrałem się na tyle, że jestem znowu gdzieś tam wyżej i cały czas wiem, jaką mam strategię iść w tych zakładach i to sprawiało właśnie taką klarowność, że ja wiem, co chcę robić i to w pełni uwagi chcę robić. I nawet jeżeli, nie wiem, się objadłem, to czasami było tak, że miałem pretensję, kurde, i co ja teraz mam robić i nie wiem, i było cierpienie, a zdarzały się takie momenty, że w końcu sobie dałem ulgę, ale znalazłem jakby w sobie to, że dobra, wkurzyłem się na siebie, objadłem się, ale teraz będę już wiedział, wiem, co chcę robić, już sobie układam jakiś plan i sobie nim idę, że tak powiem. I jest ta klarowność tego, co chcę robić i to robię, nie? I tak naprawdę, no bo jakby to jest zauważenie tego, że jakby w jakim stanie byłem, jakby czym charakteryzowały się szczęśliwe chwile w życiu, tak bym to nazwał. I teraz jakie z tego wnioski mogę dla siebie wyciągnąć i jakimi chcę się podzielić, bo może ktoś również uzna te wnioski za godne wysłuchania. Otóż tak naprawdę większość tych momentów, które sobie wspominam, no to ten stan skupienia na jakiejś czynności, którą wykonywałem, czyli no jak sobie to wspominam, najwięcej chwil miałem związanych z zakładami, nie ukrywam. To większość tych sytuacji była, powiedzmy, przypadkowa. Przypadkowo trafiłem jakby na to, że nie wiem, że mój serdeczny ziomeczek Mieszko z Gdańska jakby znalazł mi szkołę University of Salford i zdecydowałem, że lecę do UK i tam była nowa przygoda i się tym jarałem i tak dalej. I mówię, był tutaj przypadek.
Co za przypadek?
Natomiast też jakby później jak się pojawiły jakieś no, gdzieś tam mentalne cierpienia na już takim wysokim poziomie, że zacząłem już... Było na tyle źle, że w końcu musiałem, że coś trzeba jakby poukładać sobie i tak dalej. I dopiero później jakby były też takie sytuacje, jak na przykład to, co mówiłem teraz, że siedzę sobie tutaj z premedytacją w jakimś sensie, skupiam się na tym, co jest i na tym polega też ta druga kategoria jakby czynności, kiedy jestem szczęśliwy, czyli jeżeli nie ma przypadkowych sytuacji, czyli po prostu jeżeli nie zdarza mi się w moim życiu coś takiego, że są takie sytuacje pełne adrenaliny, że są szpagaty i jest fajnie, no to samemu sobie trzeba wytworzyć taki stopień koncentracji, który będzie sprawiał, że ja będę szczęśliwy niezależnie od tego, co będę robił, nie? Więc tak jak mówię, no było dużo w życiu przeszłym, znaczy w przeszłości dużo było takich po prostu, że się zdarzyły fajne, fajne sytuacje i byłem szczęśliwy. Natomiast gdzieś z tego też wynika takie cierpienie, nie tylko u mnie, że gdzieś tęsknimy za takimi wysokimi bodźcami, które po pewnym czasie były dla nas coraz słabsze. I właśnie tutaj przychodzi w sukurs właśnie trening takiej wysokiej koncentracji i z pełną, tak jak mówię, premedytacją, z pełną świadomością Celowo skupianie się na tym, co odczuwam, na tym, co doświadczam, po to, żeby mieć właśnie pełne skupienie na tym, co się dzieje i w ten sposób również osiąga się szczęście, nie? I chyba tak naprawdę do tego się sprowadza jakby szczęście, że po prostu nie zastanawiamy się nad tym, co chcemy robić, tylko to robimy. I jeżeli jest taka sytuacja, że jakby w moim życiu nie ma takich przypadkowych sytuacji, że właśnie mówię, tak jak kiedyś się przytrafiła powiedzmy jakaś tam przygoda z zakładami, czy przygoda z emigracją, tak to nazwijmy, czy jakieś tam inne rzeczy, które z wielką ochotą, aż miałem ten naturalny pęd, naturalny drive do tego, żeby coś realizować. I jeżeli później jakby brakowało mi takich rzeczy, do których miałem taką super zajawkę, no to można celowo po prostu wywołać jakby w sobie ten sam stan skupienia, który przypadkowo kiedyś się osiągało, po to, żeby znowu poczuć tą pełnię szczęścia, że tak powiem, nie? I cóż, i tak samo tutaj, nawet będąc tutaj sobie teraz na ławce i robię to z premedytacją, jakby staram się na pewno być w pełni tu i teraz i właśnie koncentrując się na doznaniach, na bodźcach, po prostu jestem skupiony na tym, co jest. Jestem skupiony na tym, co jest, na tym, że mówię do kamery, że potencjalnie ktoś tego posłucha, że tam gdzieś w tle słychać, jak kosiarz kosi trawę kosiarką. Gdzieś tam cały czas w tle jestem świadomy swojego oddechu. Jest piękna pogoda, bo tak jak mówiłem, w tym miejscu zawsze jest ładna pogoda. I po prostu jakby tak jak mówię, nie są jakby tutaj wymagane żadne rzeczy z zewnątrz do tego, żeby wywołać w sobie ten stan skupienia, koncentracji i klarowności przede wszystkim do tego, co się dzieje. Nie potrzebna żadnych czynników z zewnątrz, jakby można je wywołać od wewnątrz po prostu. I to się dzieje właśnie w tym momencie. Takie mam przekonanie, że mówię, że nie zagrałem dzisiaj za miliony guldenów na jakąś tam, nie wiem, trzecią ligę malezyjską i nie wiem, nie zjadłem 200 kilo sernika czy cokolwiek. Nie było szpagatów żadnych takich metaforycznych. A mimo tego czuję się fajnie, ponieważ czuję właśnie taką klarowność tego, co mam robić, czyli do bycia tu i teraz i to właśnie robię. I w pełni skupiony na tym, co przeżywam, co odczuwam, właśnie przeżywam podobny stan, który przypadkowo sprawiał, że się czułem w euforii, w szczęściu.
I chyba wniosek z tego jest taki, że kiedyś był taki cytat, jakby, nie wiem, czy to mój kolega to cytował chyba Napoleona Hilla, jak się nie mylę, że sukces to nauka i ty możesz się jakby nauczyć jej sekretów, czy coś takiego. To w zasadzie sukces w życiu chyba każdego z nas to jest szczęście tak naprawdę, przeżywanie szczęścia to jest osiąganie sukcesu. I tutaj faktycznie można się nauczyć, można się nauczyć przeżywania szczęścia. To jest chyba tutaj jakby taki wniosek, którym chciałbym się podzielić, że szczęście nie musi jakby być przypadkowe, tylko po prostu można, opanowując właśnie technikę takiego właśnie treningu, pewnego celowego stanu skupienia, po prostu być szczęśliwym just like that, człowieku, no.